Dzisiaj krótki trening mięśni skośnych brzucha z klasą 7C na nauczaniu zdalnym.
Ustawienie jest bramkarz wolny
Mam dwie kamerki, więc wzrok mi się rozchodzi, a nie, że mam zeza.
Teraz linia
Wykonujemy dalej powtórzenia w liczbie 12-18 powtórzeń na dane ćwiczenie, 3-4 serie.
linii. Zawodnik, który wykonuje rzut karny, zostanie podyktowana przez sędziego.
Ja zrobię po jednej serii, żeby uczniowie też się przyglądnęli, zobaczyli, co im odpowiada. Zaczynamy od leżenia, najprostszego do wykonania w domu. Jesteście w stanie to zrobić. Chwytamy za głową jakikolwiek opór i pracują nogi po skosie.
4 metry od pola bramkarza. To jest linia
Zaraz go tam te ćwiczenie Wam pokażę.
informacji bramkarza, jeśli zawodnik drużyny przeciwnej wykonuje rzut karny, bramkarz nie może wyjść przed bramkę dalej niż 4 metry.
Mata dla wygody. Mamy. Chwytamy opór. Możemy tak, nogi podciągnąć. W podciągnięciu skręcić. Raz
Bramkarz może stać tu, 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 ale nie może stanąć tu.
i dwa. To jest pierwsza wersja. A druga wersja, mamy skos do siebie, do siebie.
Nie może tego zrobić, bo mur jest w polu bramkowym. To jest jego królestwo.
Pamiętajcie, żeby pracować biodrami.
Przy rzucie karnym on nie może wyjść dalej niż 4 metry ze swojej bramki.
Popracujemy teraz 18 razy. Raz, i góra, dwa, góra, trzy,
Bo jakby stanął przed tym zawodnikiem, bo jest tylko metr odległości, to spowodowałby, że zawodnik nie może swobodnie podlecieć do bramki.
cztery, pięć.
Więc jest taka linia, że on się przerzuca, ale tylko przy rzucie karnym. Przy każdym innym rzucie z gry chodzi sobie po całym boisku, gdzie chce.
I najtrudniejsze bok
Potem po boisku strony, czyli po polu bramkowym. To jest jego pole, to jest jego królestwo.
i bok. To ładnie boczek, czyli skos brzucha pracuje, mocno trzyma nogi.
Bramkarz nie może się dalej przesunąć niż 4 metry do zawodnika, który wykonuje rzut karny.
Hop. I hop.
Tu macie jeszcze takie konstrukcje,
Teraz tak, te powtórzenie 12-18 miałoby być ciężkie.
strony. One są dlatego, że jak zawodnicy z pola na przykład, jakiś zawodnik chce się wymienić z zawodnikiem rezerwowym, to ten zawodnik musi odejść tędy, a inny zawodnik musi za niego przejść tędy.
Ja mógłbym sobie jeszcze w nogi wziąć trochę ciężary, żeby to trochę utrudnić. Drugie ćwiczenie. Mam taśmę.
To jest dla jednej drużyny i tu jest do wejścia i wyjścia dla drugiej.
Mogę sobie wziąć obciążenie.
Tu siedzą zawodnicy rezerwowi dla jednej drużyny, tu zawodnicy drugiej drużyny, więc zawodnicy tej drużyny mogą się wymieniać z zawodnikami z pola tylko tędy, a zawodnicy tej drużyny tylko tędy.
Trzymam taśmę. Staję szeroko, nisko. Sobie skręcam. Mocno. Bok. Nisko na biodra i barki.
Tu zawodnik nie może zejść z boiska, a inni wejść. To jest pole.
To jest obciążenie.
No i tam było <coughs>
Lub szybciej bez. Czyli skręt w jedną, drugą.
I popatrzcie, że bramka w piłce ręcznej jest za boiskiem.
Jedna, druga.
Tu jest linia końcowa, boczna, linia środkowa,
Ok, bardzo proste ćwiczenie. Teraz kwestia tego, czy mamy gumę w domu. A teraz ćwiczenie już bez wykorzystania gumy, ale z obciążeniem.
linia pola bramkowego i linia szczytu boju. To jest taka rzut karny jest 7 metrów, no to jest taka dodatkowa informacja, tego nie musicie pamiętać, ale wiedzcie, że bramkarz broniący rzut karny nie może całkowicie stanąć sobie przed tym zawodnikiem, tylko musi przesunąć 4 metry do przodu,
Czyli stajemy szeroko na nogach, blokujemy bioderka. Mamy górę, skręt w jedną, w drugą i wróć. I tu. I tak 18 powtórzeń. Tak, żeby to ostatnie było dość trudne.
żeby mu nie utrudniać wykonania rzutu. Dobra, przechodzimy
Góra.
Jedna z ważniejszych informacji, że na boisku znajduje się 7 osób.
Wydech. Góra, skręt.
Tutaj nie chodzi o to, że widzicie 6 zawodników, to jest tylko wycinek gry, a ja teraz widzicie dobrze, że to pole bramkowe często jest innego koloru, ciemniejszego, żeby ostrożniejsi zawodnicy się bardziej orientowali, gdzie stoją, a zawodnicy z pola nie mogą wchodzić do tego pola bramkowego.
Możemy spróbować ewentualnie raz, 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 raz. Lub jeszcze dół, góra, dół i wydech. Hop, hop i wydech. I tak 18 razy.
W pewnych sytuacjach odda rzut,
A teraz najtrudniejsze ćwiczenie.
jak odda rzut zawodnik w kierunku bramki, wpadnie do tego pola, to jak najbardziej może wpaść do tego pola. No ale spróbujemy tego pola nie unikać. Tutaj akurat
Wiem, nie wszyscy mają w domu drążek, ale możemy wyjść na ćwiczenia street workout, na jakimś placu zabaw, drążek i zobaczymy.
bardzo dobrych zawodników klasy światowej, klasy. No i grają dzisiaj praktycznie w drużynie innych seniorów. I widzicie, że oni tutaj wspomagają bramkarza, tam była bramka, stoją sobie w obronie przy tak zwanego kołowego, żeby ten zawodnik nie podał piłki temu, żeby ten nie miał prostej drogi do bramki.
Damy? Lekko nogi ugięte, podciągamy nogi i przechodzimy w jedną i w drugą.
Widzicie, że jest pilnowany przez tego zawodnika, który przygląda, pilnuje go, żeby uniemożliwić rzut do bramki.
I hop. Możemy prostymi nogami.
A ten zawodnik znowu pilnuje tego zawodnika, widzicie, blokuje tutaj ręką tę piłkę, żeby przypadkiem nie podał albo nie rzucił do bramki. Ci zawodnicy biało-czerwoni są w obronie, a ci są w ataku.
Tego ostatniego ćwiczenia nie jestem w stanie zrobić więcej niż 10 powtórzeń, czyli 5 na stronę.
Widać, że 7 zawodników z jednej drużyny 6 i 1 bramkarz.
Jest bardzo męczące, plus troszkę trzeba mieć silne łapki. Dobra.
Czyli 7 zawodników.
Ja zostaję z klasą 7C, a Was żegnam.
W koszyku piłki.